Jest. No.
Opatrunek to widzicie, że on zaczyna przesiąkać.
Mhm. To więcej,
Dołóż.
No to mu się nie, nie dało, nie?
więcej.
Dobrze. I gazy to by się przydały.
Dobra.
Dołóż gazy i...
Y.
Magda, Magda na trzy, nie?
No, ja, ja to asekuruję głowę, nie?
Mów, Magda.
Raz, dwa, trzy. Plecy sprawdzić jeszcze.
No to były wcześniej sprawdzone, jak był do bandaża
I aha, tak?
Dobra.
tutaj tego.
Dobra, kładziemy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy. Dobra. Musi cyknąć.
Ale
Dół.
Jesteście gotowi?
tak.
Tak, w dół.
Raz, dwa, trzy.
I do góry.
Raz, dwa, trzy. Jeszcze trochę. Raz, dwa, trzy.
Tam odkryte, żeby zobaczyć, czy nie przecieka jeszcze, czy nie będzie przeciekać.
Okej. Raz.
Nie jestem ich w stanie przegonić. Jak byłem za górką, to mnie pogonili, że mnie nie widać.
No czekaj, jeszcze tutaj patrzę tam.
Nie wiem, to są nagięcie, więc jeszcze.
No nie zasłonię jeszcze. To podpiąć.
No nie przeciekaj, masz tutaj, żeby mu nie...
Tak, ta rana jest.
Tak, nie rany, nie.
No i tego nie ma. Dobra, minęły dwie minuty, to sprawdzamy yy, A B C. Dobrze.
Mów kiedy. To będę liczyć.
Licz.
Raz,
Oceny czy...
dziesięć.
Trzy oddechy.
Z zespołu zacznie ratować. Najpierw, najpierw bezpieczeństwo, czyli poproszenie, żeby ta broń została opuszczona, odłożona. W momencie, kiedy myśliwy odłożył broń, oddalił się sam, macie problem z głowy, broń zabezpieczona prawidłowo, dziękuję, do widzenia. Reszta, reszta tematów Was nie interesuje, wezwane służby łącznie z policją, czyli wszystko to, co do zabezpieczenia w takich przypadkach było potrzebne. To nie byłby wypadek, to był udział osób trzecich.
Mhm.
Następne, co było istotne w tym samym poszkodowanym, fakt, że poszkodowany miał masywny krwotok, czyli masywny krwotok ma pierwszeństwo przed wszystkimi.
Dobrze, że jesteście, bo ja tu polowałem, ale, ale to, panowie, to chodzi o życie.
Spokojnie, daj, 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 spokojnie, daj giwerę.
Tam, bo ja polowałem i myślałem, że to sarenka, a to był kolega, ratujcie go, panowie.
Tak, spokojnie, daj giwerę. Dobrze, hop.
Tu, tu ratujcie go, bo...
Ratujemy. Usiądź sobie, panie, spokojnie.
To, to ratujcie.
Halo?
Ratujcie go.
Usiądź. Usiądź, oglądaj, piwko, nie pij.
Yy, Maciej, weź głowę.
Tak. Licz. Dobra, to jest grane. Dobra, rana postrzałowa.
Krwawi. Oddycha, krwawi.
Krwawienie.
Dobra, to dzwonimy do
Szymon dzwoń. Rana postrzałowa, nie?
Mamy pomoc poszkodowanego.
Marcin, Marcin, opatrunki.
Mieliśmy strzelaninę, Oddycha, rana postrzałowa, Rozpoczynamy działania pomocnicze.
Już daję, momencik. Rana.
Robimy konkretnie te...
Poszkodowana jedna osoba poszkodowana.
To jest rana brzucha.
Pomoc dla
Wysoka, ale brzucha, to nie jest rana klatki piersiowej.
Podepnij tylko tamte paski jeszcze z drugiej strony. Dobra.
Baniaczek.
Dobra. Gotowie wezwane?
Ten. Gotowie wezwane, jest w drodze.
Nożyczki. Rozwiń. Ja ci po nożyczek.
Tylko z drugiej strony, nie? Bo to kurde też leci.
Masz? No dobra, przykleję tu.
To nie powinien być ten?
Co? To nie jest?
Nie, brzucha, brzucha, dobra.
Dobra. Dawaj tutaj. Okej, mamy zabezpieczoną, weź jeszcze walnie. Żeby mogło wysięg być, więc tutaj zabezpieczamy. Dobra. Okej, dawaj. Dobra, mamy zabezpieczone.
Hurra!
Potem jedna osoba nie da rady. Trzeba się będzie pomagać. No śmiało, cały czas. Pamiętajcie, że nie, nie robimy tego na czas, tylko no. robimy to na komunikację, więc musicie mieć kontakt wzrokowy z ekipą po drugiej stronie.
Ale tak nie wierzcie im, płynnie staraj się.
Jasne. Zespół numer
szesnaście. szesnaście.
Pozdrawiam mamę. Pozdrawiamy mamę, tatę, siostry i kierownika.
No to najważniejsze.
Z jakiej firmy? Z jakiej firmy?
Nie przy was? Ale wiemy, że jest omdlenie.
Tylko omdlenie.
Tak, działamy.
Sprawdzamy, czy jest bezpieczny teren. Mamy rękawice.
Rękawice.
Podchodzimy od strony głowy. Grzesiek, podchodzisz na głowy?
Tak.
Pytasz najpierw?
Halo, proszę pana. Proszę pana. Nie ma kontaktu. Chodź.
Mhm. Dobra, przejmij.
Przejmij głowę.
Bez kontaktu? Ktoś wzywa? Pomoc? Mirek?
Dobra, dwa razy.
Niech zrobi A B C.
Dobrze. Oddychający dwa razy.
Dobra, oddycha, możesz dzwonić.
Nieprzytomny oddycha.
Dzwoń.
Już poszedł.
Dzwoni, tak?
Tak, oddycha.
No co, no to jeżeli jest nieprzytomny, to podnosimy
Jest nieprzytomny, ale jest
omdlenie.
Omdlenie.
To nie wiadomo, z czym
No, tak?
Może sobie
No przejmuj.
No.
Przejmuję. No, przejmuję.
Wiesz, przejmij.
Kasia, a przy omdleniu to się
Przy omdleniu tak, tylko pytanie, czy to...
Słuchaj, mógł zemdleć i w momencie omdlenia nabił się na coś, musimy mu go sprawdzić, tak?
Poczekaj, a czy- Dobra, nie,
Całego.
Podniesieniu nóg.
Nie, mówimy o tym, czy to jest tylko omdlenie i wystarczy podnieść nogi, i na tym się kończy cała akcja.
Nogi, no właśnie.
Nie odkładamy.
Numer cztery, tylko ostatnia. Od ciebie.
Dobra, jeszcze.
I minęło dwie minuty, to znowu A B C.
A B C robimy.
Szybko?
Omdlenie mogliśmy go też nakryć kocem, nie?
Tak. I na deszczu podniesiemy mu nogi i zaczekamy na przyjazd.
Koce masz tu.
Halo?
A, a ty mówisz, czy jest deska ok?
Okej?
Nie.
Nie. Dół, góra.
To nie było tak.
Jeszcze raz.
To nie było tak.
Góra.
Mów, Marcin, na trzy.
Ty musisz zwracać uwagę.
No. Dwa, trzy.
Aneta.
Szybko, Aneta.
Zabiłem spodnie. Co teraz? Anetka, co teraz? Ty badałaś. Co teraz?
Dalej
Badamy dalej.
Sprawdź po przeniesieniu na deskę.
No to, no, no to sprawdź.
A my już zapinamy,
Raz,
A czemu? A czemu sprawdzasz teraz oddech?
Bo była
Była zmiana stanu.
Bo była zmiana pozycji, świetnie, okej.
Siedem, osiem.
Tak mają.
No a wy zapinajcie.
Kogo?
Co z tą głową? Znaczy nie, najpierw tamte pasy, ale co z tą głową?
Gaza i Kodofix.
Gaza i? Załóżcie kodofix. Tylko podpowiem wam, żebyście długo nie, nie szukali. Numer sześć będzie najlepszy.
Dobra. Kodofix może...
Załóżcie.
Teraz jak są te...
Sebastianowi ten.
Fajeczkę?
Można podnosić lekko, jak się zakłada.
Nic nie podnosi.
Nie, głowy nie.
Weź mu tą trawkę, bo normalnie no... Widzę, że tutaj już nie wytrzymuje.
No i zaczynacie zapi za, zapinać pasy od dołu do góry na samym końcu, co?
Weź bloczki.
Ale głowa na końcu, tak?
Jak cukierek. On ma, on ma...
Jakby cukierek.
No, ale cukierek.
Mu tam ten cukiereczek.
Tu jesteśmy,
No, my im podpowiadamy sobie. My wiemy, gdzie masz cukiereczka.
Daj czarny! Dam!
Nie jestem czarny.
To ciebie jakie masz korzenie.
Mam ci pokazać?
Seba dwa razy loda na ciepło.
Masz tam?
Od czoła.
Od czoła.
To nie z bajki.
Tak, taki zwierz.
Macie zapięte pasy?
Trzeba przenieść, bo pogotowie nie może dojechać.
Jak ty to zapiąłeś, człowieku, no masakra.
Daj, daj, daj.
Do ulicy już cię
Nie
Pokażcie nam, jakbyście go podnosili i jakbyście go ewakuowali.
Głową w kierunku...
Nie.
Karetki, cztery osoby.
Nogami. Nogami. Nogami.
Nogami do przodu.
Nogami do przodu.
Nogami. Równo panowie.
Raz, dwa, trzy.
No. Ojo pierdolę.
Co jest?
I, i pobi...
Nie, nie
Janek Wiśniewski padł. Cztery!
Koło dziecka. Dobra, zatrzymajcie się.
Tomek, zobacz samochód, zabezpiecz samochód.
Co ja narobiłem? Ja pierniczę, co tu się narobiło? Kurde, panie, wyleciał jak idiota z, z lasu prosto, ja go w ogóle nie widziałem. Kurde, ja pierniczę, co się stało?
Niech pan się odepnie, a co się panu coś stało? Niech pan wysiądzie, niech pan wysiądzie z samochodu.
Ja pierniczę, ja pierniczę, zostaw mi pan, weź pan te łapy mi tutaj, wypierdala mi tutaj stąd.
Halo, słuchaj, wysiądź, wysiądź z samochodu, odepnij się. Dobrze, ale weź, wyjdź z samochodu.
Ja pierniczę.
Dobra, siedź sobie w samochodzie. Siedź sobie w samochodzie.
Gada, oddycha, rusza się, zamknij samochodzie.
Kluczyki zabrałeś. Tak, kluczyki są wyjęte, hamulec zakręcony.
Wy jesteście tutaj w ogóle, halo!
Spokojnie.
Łapy mi tam od niego.
Dobra. Trzymasz głowę, tak? No. Licz. Raz.
Co to jest? Panią mi wyleciał, kurczę, weźcie go, kurczę, weźcie go, ty gnoju jeden, ty!
Słuchaj, dobra, dobra, przepraszam, odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź, odejdź.
Co odejdź, kurczę, łapy mi tutaj stąd!
Dla dziecka to jest w normie?
Może być.
Może być.
Mhm. No
No i dobra, no i, no i zróbcie badanie urazowe. Wy jesteście po, wy nie jesteście po K P P.
My te rękawiczki mamy, tak? Bo mówiliśmy, że ich nie mamy, nie?
Nie, nie, okej, to, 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 to jest okej. Ja się...
Czyste, coś tu jest.
No.
Brzucho. Zapadnięty brzuch taki.
No i zróbcie badanie urazowe dzieciaka.
Kości pogruchane, piernik jasny.
Wszystko pogruchowane.
Nie.
E, wszystko dobre jest.
Dobra, bierz, no, jeszcze to samo.
Czekaj.
A B C.
Tu sprawdzam. Żyje? Jeszcze raz. Licz.
Raz.
Słuchajcie, po, poza tym urazem czas, czaszkowym, który spowodował krwawienie do jamy ustnej, yy, dziecko nie ma żadnych innych urazów. Ktoś tutaj z osób postronnych, bo wyście nie zadzwonili na pogotowie, wezwał pogotowie. Przyjechało pogotowie, ale pogotowie przyjechało w sile dwóch ratowników. I oni podejmują taką decyzję, biorą od was dziecko, jadą z dzieckiem, a wy musicie zabezpieczyć tamtego poszkodowanego do ewakuacji.
I wracają. Czyli dziecko, dziecko jest...
Spokojnie, już.
Tak jest.
Róbmy A B C. Jeszcze raz.
Halo?
Ty wariacie jeden, ty.
Cicho. Dzwonimy na pogotowie. Halo, pogotowie? Dzień dobry. Proszę przyjechać tutaj do Pogorzelicy. Droga taka betonowa. Także proszę
Ten mówi, jak się kurwa w nocy zabije.
Auto było zabezpieczone?
Auto zabezpieczone?
Ariel?
Tak, kluczyki zabrał.
Zabrał kluczyki.
Słuchajcie, co z tym dzieckiem?
Miednica. Nie wolno stawać nad poszkodowanym w ten sposób.
Jest jeszcze dziecko?
Miednica jest uszkodzona?
Tak, miednica jest uszkodzona.
Głowa.
Drugą chustę daj. Dawaj drugą chustę, masz?
Nie, mówiłem bez chusty.
Bez chusty?
Bez chusty.
No ale zabezpieczamy bioderka, nie?
Bez chusty przekładacie tylko na deskę. Słuchajcie, chodzi nam o to, żebyście pokazali sposób, prawidłowy sposób przełożenia poszkodowanego na deskę yy, przy urazie miednicy.
Z miednicą. Tak, musimy go podnieść wszyscy.
Ok?
Dwie minuty minęły, nie? Czynności.
Sprawdzaj.
Raz.
Gdzie on tu ma ten drugi? Jest. Daję trzymam.
Dobrze, słuchaj, cofnij się bardziej, cofnij się jeszcze, cofnij się, żebyś głęboko ręce mógł tutaj jak najbliżej nogi daj, bo to będzie ciężko.
Na trzy.
Deskę, chwyć, chwyć, nogi, nogi,
Nogi, nogi, nogi, nogi, nogi. Chodź bliżej,
I głowa hasło rzuca.
Za, za, zaprzyjcie się barkami. O, świetnie. I teraz próbujcie.
Raz, Dwa, trzy. Ślicznie. Głowa dobrze.
A ty właśnie rzucę bardzo dobrze, nie?
Mhm.
Żeby ten pasek tak jak pod brodę. Żeby ciągnąć go, żeby był sobie pod brodą, wtedy nie, nie wpycha nam żuchwy do, do, do środka. Tak, nie, nie też nie, nie na gardle.
Mhm.
Tylko tak, tutaj Przełożył kawałeczek, żeby on sobie po skosie.
wyżej.
Tak.
Go.
Ale teraz
Jeszcze no, te włosy w nosie trzeba go tu wyciągnąć. Jak można wszystko z żurawikiem zrobić? Ci, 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 bulaje się.
A wy tu idzie. Panowie, byłem na grzybach, nie wiem, gorąco, w cieniu było przed chwilą jakieś cztery i pół dychy. Jakiś gościu tam leży, nie wiem co mu się stało, ani jeszcze nie znam się na tym, nie?
Nie wiedziałem jak i mówię nie ruszam, bo jeszcze go popsuję.
Bezpieczeństwo moje, nie wiem co tam jest, bez rękawiczki zakładam, których już nie mam. Halo kolego, czy mnie słyszysz? Halo, kolego? Chodźcie, podejdźcie, jest bezpiecznie. Załóżcie rękawiczki. Marian, weź, weź mu głowę, weź mu głowę.
Dobra.
Twoją głowę. Tego bez... Nie, nie, tego zostaw, zostaw go, ja go zostaw. No. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzymaj. Panowie, tak. E... Marian. Dół. Tak. Czysto. Marian, licz, dziesięć sekund. Raz.
Wirtualnie tylko. Mamy substancję silnie toksyczną. Co robimy?
No co, no jak najszybsza ewakuacja stamtąd, nie?
Na jaką odległość?
No bezpiecznie, stwierdziliśmy, że już jest bezpiecznie, a my jesteśmy piętnaście minut tam.
W porządku.
Drogi, nie? Kto go uniesie?
Spójrzcie na chorągiewkę.
Co, wiatr, tak?
No.
Gdzie wieje?
W naszą stronę wieje.
No to to mamy jak?
No odwrotnie, nie? W przeciwną stronę.
Ewakuacja.
W drugą stronę.
Minimum pięćdziesiąt metrów.
No dobrze, wszystko się zgadza, no.
Bo jest, bo sami, sami ratownicy są narażeni na ekspozycję toksyn, tak?
Załóżmy.
Czyli działać. Czas start.
To spierdzielamy tam.
To nie jest tak.
No ale idziemy, no czas start, idziemy tam.
No bo miał, miało być jeszcze osiem, osiem, sześć.
Nie, no, Odeszliśmy bardzo daleko bezpiecznie, nie? Gdzie go będziemy
Jest to zrobione. No. Działajcie dalej.
Ja laptopiku chciałem nie robiłem na tych studiach.
Oddech, oddech.
Sprawdziliśmy, Marian liczył do dziesięciu.
No tak.
Głowę.
Śpiewa sobie pacjent.
Nieźle. Ej, no boli pacjentowi.
Śpiewa Musi trochę boleć.
sobie. Poszkodowanemu znaczy się.
Z bólu nie ma przyjemności. Tutaj nie, nie zakrywaj się, to muszę widzieć. Ona jest bez buta. Ja tamtej strony zapiszę.
Od tej, no, od Grodzkiej. Powiedz mi, czy tam ktoś od ciebie wyszedł w tej chwili, czy nie?
Nie, w tej chwili nie.
Zaskoczyli obok ciebie, tam czekają w krzakach. Co to jest?
Zakładamy, że wszyscy mamy rękawiczki, tak?
Tak, rękawiczki zakładamy też.
Pana? Co panu się stało? Musimy go obrócić, bo tak nie może
Słuchajcie, ale nie cyklonimy się, trzeba go
Daj szybko na ten, na dechę.
Że od razu przy obracaniu na dechę, nie?
Trzymasz głowę?
Tak, trzymam głowę, na głowę.
Na, na trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra, to trzeba go szybciej wynieść, nie?
No to jest
To, to To sprawdź.
Sprawdźcie A B C. Czy nadal jest przytomny jeszcze
No.
Liczysz?
No.
No jeden, no ja liczę, jeden. Myślałam, że się zajmę.
Zaburzenia oddechu, szybki oddech.
Nie, żółty szlak.
Hala magazynowa.
Obok hali magazynowej, na której jest pożar. Żeby też wezwali straż pożarną.
Gdzie?
Mamy poszkodowanego.
Słuchajcie, dwa, trzy pasy i lecimy z nim.
Oddycha, Oddycha. Głowa. Głowa, oddycha pacjent.
Tak, oddycha.
Ale zaburzenia oddechu.
Przyspieszony oddech.
Bardzo krótki, przyspieszony oddech.
Przyspieszony oddech sześć na dziesięć sekund. Krótki oddech.
Dobra, jedziemy z nim.
Mamy deskę, zabezpieczamy go, ewakuujemy go z miejsca zdarzenia.
no.
Zostaw to, nie daj. Zostaw to, trzymaj mu tą głowę cały czas.
No zaraz tu wybuchnie, już tu się pali.
Trzymaj tylko głowę.
Na
Na trzy i tam, w tamtym kierunku.
No, no do przodu, to do ciebie.
No dobra, tam się
Na trzy.
Dobra,
Raz, dwa, trzy, góra.
Tam, nie?
Nie, tam jest dół.
Tam, tam jest hala, więc wychodzimy. Raz, dwa, trzy.
A B C dajcie.
A B C
Było, ale dobra.
Dobra, tu już jest bezpiecznie, więc go owiniemy w folię i założymy te paski, żeby...
Cztery.
A kołnierza
Już podaję.
Przejmuję.
Okej. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Okej.
Udo. Dawaj szynę.
Ręka.
E, daj, Daj e, nożyczki.
Ręka też.
Daj nożyczki, rozepniemy mu spodnie. Żeby, żeby zobaczyć, czy... Czy,
Czy nie jest otwarte?
Mamy więcej szyn?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mamy dwie szyny. No daj, daj.
Mówię, że Daniel
Nożyczki.
Mogę ci pociąć spodnie? No dobra, rozcięliśmy i co widzimy?
Tam masz
Otwarty czy zamknięty?
Zam... Normalnie, tak.
Normalnie.
A ręka?
Ręka też zamknięta.
A mamy więcej szyn?
To dwie szyny mamy.
To może na nogę.
Ta jest na mniejsza na rękę.
No dalej, tam już z tym.
Nie no, jeżeli jest za krótka, to wiadomo, tylko chodzi o sam fakt, że załóż, załóż, wygnij, zrób co trzeba.
Jest dłuższa. Normalnie zagnij ją pod stopę. Razem, dwie do siebie.
dwudziesty pierwszy to wszyscy. Tylko tam Robercik się już może zbije.
Staraj się nie, nie zawijać tam za, za mocno, gdzie są...
Nie, Tomek.
Sam się nie mogę.
To mam
To Viagrę poproszę.
Ale wpłynie. Dożylnie proszę.
Słuchajcie, no nie ma tego dwudziestego pierwszego jak gdyby, bo dwanaście trzynaście jest połączone.
Jak tam ręka?
Policzcie sobie na swoich karteczkach.
Jest?
Zabezpieczona, usztywniona.
Jest usztywniona.
No to wszystko jasne, no to tym bardziej wszyscy, którzy tam wcześniejsi przed tutaj, no, za, zaraz za, tyro, za tym, za ewakuacją, i tutaj chyba ten motocyklista, matka, worki, łuk, to wszystko może się zwijać.
Nic nie jest. Aha, jest.
Z tym.
Reżyser tego filmu, Krzysztof H.
Cipka.